Kolejny odcinek Strony po stronie za chwilę. Wcześniej jednak chcemy zaprosić Was do udziału w trzeciej już edycji konkursu literackiego Wyjdź z ukrycia. Przypominamy, mogą w nim wziąć udział uczniowie szkół ponadpodstawowych i dorośli. Otwórzcie swoje laptopy i szuflady. Na najlepsze wiersze i opowiadania czekają publikacje w lokalnych mediach i atrakcyjne nagrody rzeczowe. A na Wasze prace czekamy od ósmego maja do dziesiątego czerwca. Szczegółowy regulamin konkursu znajdziecie na stronie biblioteki. Zapraszamy!
Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Strona po stronie mamy dla Państwa powieść oraz reportaż. Ludwika Włodek, Gorsze dzieci Republiki.
Mimo że żona Omara też jest Algierką, a nawet Kabylką, dzieci wychowali, jak to nazywa, bez Algierii. Nie chodzi o to, że zawsze rozmawiali z nimi po francusku, bo żona, urodzona już we Francji, w odróżnieniu od Omara kabylski zna bardzo słabo. Omar nie chciał, żeby jego dzieci siedziały na dwóch krzesłach, żyły z podwójną lojalnością. Dlatego nie opowiadał im ani o okrucieństwach kolonizacji, ani o wojnie domowej, ani o tym, czego doświadczyli w związku z nią Algierczycy we Francji. Bał się, że gdyby dzieci zdawały sobie sprawę z tego, przez co przeszli ich przodkowie, nabrałyby resentymentu. Nie chciał ich stygmatyzować. Nie chciał, żeby żywiły złe uczucia do Francji. Wie, że nie wszyscy podzielają jego poglądy. Wielu Algierczyków, zwłaszcza tych, którym we Francji poszło gorzej niż jemu, karmi się strasznymi wspomnieniami i na nich buduje tożsamość swoją i swoich dzieci. Nie da się pisać o Francji bez Algierii, a o Algierii bez Francji. Losy Francuzów i Algierczyków są ze sobą mocno związane. Jak skomplikowane były i są relacje algiersko-francuskie, pokazuje nam reportaż Ludwiki Włodek Gorsze dzieci Republiki o Algierczykach we Francji. Autorka zadała sobie wiele trudu, by dotrzeć do swoich bohaterów. Jednym z nich jest między innymi ojciec Zizou, Smail Zidane, algierski imigrant przyjeżdżający do Francji za chlebem, czy Omar Reski, elokwentny i oczytany robotnik, który trafił do Francji z rodzicami, gdy miał rok, któremu, tak jak jego kuzynowi, udało się w pewien sposób wyrwać z własnego środowiska i założyć firmę. To także pisarka Virginie Braque, francuska wnuczka Jacques'a Chevaliera, posła z Algieru, mera miasta, ale także jej matka, Corinne, pani na algierskich włościach, która we Francji nie czuje się u siebie.
Ludwika Włodek odtwarza splątane losy rodzinne, także te z polityką w tle, i próbuje opowiedzieć nam historię Algierczyków we Francji. Jak żywa i niejednoznaczna jest ta historia, pokazuje też kolejna opowieść o Francuzce Emilii Biscon, partnerce życiowej ojca algierskiego nacjonalizmu Messalego Al-Hadża, która zaprojektowała i uszyła algierską flagę państwową. Ilu bohaterów tego reportażu, tyle zagmatwanych życiorysów. Historię Francji i Algierii łączy kolonialna przeszłość, dziś pełna rasowych uprzedzeń. Wielu młodych ludzi algierskiego pochodzenia ma problem z określeniem własnej tożsamości. Kolonizacja dla nich to zamierzchła historia, jednak traktowanie ich jak obywateli gorszej kategorii i tylko przez pryzmat islamu powoduje radykalizację ich zachowań i eskalację przemocy. A to rodzi sytuację, jakiej nie chce ani Francja, ani Algieria, ani żaden kraj na świecie. Dominika Słowik, Zimowla.
Mój ojciec zbierał znaki. Od wielu lat gromadził sygnały zbliżającej się apokalipsy. Dlatego tak bardzo się przestraszył, kiedy po raz pierwszy usłyszał ode mnie o śpiewie Magdy. Ataki paniki i spowodowane nimi rwące bóle serca zmusiły go wtedy do zażycia potrójnej porcji ziołowych kropli przepisywanych przez kardiolożkę Smoczyńską. Z tego, co się zorientowałam, Magda była według mojego ojca cukrowską Kasandrą, Pytią, zmornicką prorokinią Michaldą, śpiewaczką nieuchronnie nadciągającej nad Cukrówkę zagłady. Tata uważał ją za jedną z ostatnich zapowiedzi zbliżającego się kresu. Myślę nawet, chociaż nie mam co do tego pewności, że przez jakiś czas utożsamiał młodą Dygnarównę z niewiastą z Apokalipsy świętego Jana, co było oczywiście skończonym absurdem. Tak, mój ojciec był apokaliptykiem. Zimowla Dominiki Słowik to głęboki worek z opowieściami, które rozgrywają się na przestrzeni wielu lat w fikcyjnej miejscowości Cukrówka. Naszą przewodniczką po świecie przedstawionym i narratorką jest dorastająca dziewczyna, która przeżyła część opisywanych wydarzeń, a pozostałe przytacza z mniej lub bardziej wiarygodnych źródeł. Kluczowy jest wątek z dwa tysiące piątego roku, w którym szkolna koleżanka narratorki, córka lokalnego biznesmena, zaczyna lunatykować. Mieszkańcy znajdują na ulicach wokół swoich domów i na dachach ślady bosych stóp, a niektórzy słyszą hipnotyzujący śpiew w nieznanym języku. Opisując tajemnicze wydarzenia i ich wpływ na lokalną społeczność, narratorka równolegle snuje historię o przeszłości swojej rodziny i całej Cukrówki. Opowiada o swojej babce komunistce, towarzyszce Sareckiej i jej imponującej karierze. O swoim ojcu, który z urzędnika przeistoczył się we wróża i kronikarza nadciągającej apokalipsy. O cudownym obrazie Maryi Stanowojennej, roniącym łzy trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, czy o dziwacznym pszczelarzu i jego upiornej pasiece.
Początkowo autorka buduje atmosferę rodem z miasteczka Twin Peaks czy Stranger Things, przeplatając tajemnice z niesamowitymi wydarzeniami, ale z czasem coraz bardziej zbliżamy się do rzeczywistości. Zimowla to wbrew pozorom nie jest opowieść o cudach w niezwykłym miasteczku, ale gorzka historia o dorastaniu, rekonstruowaniu przeszłości i o tym, że często za legendami i sekretami stoi banalna, rozczarowująca prawda.